Już wiem, kiedy tylko spojrzę, w twych oczach jest to wszystko, czego szukam. Wszechświat, którego my częścią jesteśmy dziś i w morzach ulotnych dni wyspa to ja i ty. Już wiem, kiedy tylko spojrzę, w twych oczach jest klucz do naszego domu, w którym schowamy się, który może być tu i tam, gdzie zaniesie nas wiatr, wszędzie, gdzie ty i ja.
Dobrze jest?
Za chwilę będziemy po raz kolejny w naszym życiu uczestnikami odnowienia przyrzeczeń chrztu, bo razem z rodzicami i chrzestnymi czterech dziewczynek w ich imieniu będziemy zawierali przymierze z Bogiem. Przez chrzest zostają wszczepieni w Chrystusa, jak te latorośla, aby mogły przynieść zbawienne dla ich nieśmiertelnych dusz owoc zbawienia. I drodzy rodzice, drodzy chrzestni, dziś podejmujecie bardzo ważną i odpowiedzialną decyzję, bo wy chrzcicie swoje dzieci swoją wiarą. I to was zobowiązuje, abyście i siebie, i Pana Boga potraktowali poważnie. Nie jest to jakiś żart, jakiś sketch, ale zwróćmy uwagę, że tu chodzi o całe ludzkie życie i to wieczne. Nie to tu na ziemi trwające maksimum sto lub kilka ponad to lat, ale chodzi o całą wieczność. Klaro, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Be around wherever life takes you. You know I follow you. You know I follow you. Wherever life takes you, you know I follow you. You're not the type to give yourself enough love. She live a life hand in a tight glove. I wish that I could fix it, I could fix it for you. I will follow you way down, wherever you may go. I follow you way down to your deepest low. I'll always be around, wherever life takes you. You know I follow you. You know I follow you. Wherever life takes you, you know I follow you.
No, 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 guys, we have we have like ten more songs.